Od poniedziałku 14 lutego rozpoczęła się rekrutacja do przedszkoli, oddziałów przedszkolnych oraz klas pierwszych szkół podstawowych na terenie gminy Krosno Odrzańskie. Ze składaniem wniosków nie trzeba się śpieszyć. Pierwszy etap rekrutacji, którym jest wspomniane składanie wniosków, potrwa do 11 marca. Można więc na spokojnie przejrzeć strony internetowe poszczególnych przedszkoli czy oddziałów przedszkolnych, pobrać i wypełnić wnioski, zebrać odpowiednie dokumenty i złożyć je w przedszkolu. Nie liczy się kolejność zgłoszeń, nie trzeba koniecznie składać dokumentów już w pierwszych dniach rekrutacji. Znaczenie ma spełnienie określonych kryteriów.
Zgodnie z kryteriami będą brane pod uwagę i wielodzietność, tak, i niepełnosprawność. Przede wszystkim w pierwszej kolejności przedszkola są dla osób pracujących. W pierwszej kolejności, jeżeli wszyscy rodzice pracujący zostaną, tak dzieci zostaną przyjęte, wówczas kolejne kryteria to będą już osoby niepracujące.
Liczba miejsc w przedszkolach i oddziałach przedszkolnych jest porównywalna do tych z lat ubiegłych.
W przedszkolu numer 1 będzie około 25 miejsc, w przedszkolu numer 2 35. W przedszkolu numer 3 tylko 10 miejsc będzie do dyspozycji dla nowych dzieci. W przedszkolu numer 4 około 60 miejsc. W przedszkolu w Raduszcu 10 miejsc. W przedszkolu w Osiecznicy 13 miejsc. W oddziałach przedszkolnych tutaj w Wężyskach będzie około 20 miejsc dla dzieci młodszych.
Ruszyła także rekrutacja do klas pierwszych szkół podstawowych. I tutaj należy pamiętać o rejonizacji.
Obowiązuje w przypadku szkół rejonizacja. Czyli jeżeli możecie Państwo to sprawdzić w uchwale, tak, do jakiej szkoły dziecko przynależy z racji zamieszkania. Jeżeli spoza rejonu dyrektor takie wnioski też otrzyma, może je uwzględnić dopiero zapewniając miejsca dla wszystkich dzieci, które są objęte rejonem danej placówki.
Jeżeli pozostaną wolne miejsca w przedszkolach lub oddziałach przedszkolnych, to 16 sierpnia uruchomiona zostanie rekrutacja uzupełniająca.